Wieruszowianie po kilku tygodniach oczekiwania licznie stawili się na otwarciu lodowiska przy ulicy Szkolnej. Ślizgawka przez okres ferii będzie czynna codziennie od jedenastej do dwudziestej pierwszej. Wstęp dla wszystkich będzie możliwy od godziny piętnastej. Na piątkowym spotkaniu inaugurującym lodowe festyny nie zabrakło muzyki, zabawy oraz ciekawych konkursów przeprowadzonych przez animatorów ze szkoły podstawowej numer jeden imienia Janusza Korczaka.
Niestety aura nas nie rozpieszczała i plany wcześniejsze, że będzie otwarte lodowisko dnia szóstego grudnia, czyli na Mikołajki, niestety pogoda nam popsuła troszkę te zamiary. W dniu dzisiejszym, ze względu na to, że rozpoczynają się od poniedziałku ferie zimowe, będzie już czynne codziennie od godziny jedenastej do godziny dwudziestej pierwszej. Z tym, że zajęcia realizowane tutaj w ramach ferii zimowych przez szkoły od godziny jedenastej do piętnastej i od piętnastej wstęp wolny dla wszystkich uczestników. Życzę miłej zabawy. W dniu dzisiejszym rozpoczynamy festynem na rozpoczęcie ferii zimowych. Natomiast w okresie funkcjonowania lodowiska y, będzie wiele festynów przeprowadzonych, zabaw, y, różnego rodzaju gier. Zapraszam wszystkich serdecznie.
Dodajmy, że wstęp na lodowisko jest bezpłatny, ale trzeba zaopatrzyć się w swoje łyżwy.